Jak wyszukiwać frazy kluczowe dla swojej strony internetowej lub wizytówki Google? Część piąta już teraz i dzisiaj chciałbym poruszyć temat bezpłatnego narzędzia Google Trends, z którego możecie skorzystać po prostu wpisując Google Trends, taką frazę w Google i tam się po prostu przeklikacie i już możecie korzystać z tego narzędzia. Co możecie tutaj zrobić? Możecie wpisać jakąkolwiek frazę i sprawdzić jej popularność na przestrzeni od jednej godziny nawet do aż dwa tysiące czwartego roku. Możecie wybrać państwo, kategorię, a także możecie skorzystać, rozwinąć sobie tak, czy, czy zależy Wam na wyszukiwaniach Google'a, czy YouTube'a, czy też sek-, sekcji tak, wiadomości. Do czego to narzędzie właściwie może się przydać? Na przykład jeżeli macie jakiś portal newsowy, możecie zobaczyć, że jakiś dany temat rankuje szybciej w ostatnich godzinach. Albo na przykład gdy macie sklep internetowy, możecie zobaczyć, że na przestrzeni ostatnich miesięcy no, popularność jakimś produktem lub usługą no, po prostu spadła, tak? Więc może trzeba coś zacząć działać w tym kierunku, żeby no, nadrobić ten temat. Co jeszcze możecie sprawdzić? Możecie też porównać słowa kluczowe, czyli na przykład marki. Jeżeli macie jakichś konkurentów na swoim rynku, możecie się porównać z tymi konkurentami, zobaczyć, jak na przestrzeni ostatnich lat wyglądało zainteresowanie waszymi markami. Mam nadzieję, że to było przydatne dla Ciebie. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrypcji, obserwowania tego profilu. No i do następnych materiałów. Trzymajcie się, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.